Uuu, The Dog. The Dog Saloon. Na pladze. Not bad, not bad. Znaczy w sensie tragedia, nienawidzę tej mapy. Build pod heksy, status promili w ciele, średni. Pluj. No plujesz czy nie? Koleżanko. Nacharane, za***ne. Dobrze, dobrze, dobrze. Lecimy, lecimy. Dur, dur, dur. Tung, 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 sahur, można powiedzieć. Leć, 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 leć. O, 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 o. A, nie dla psa, nie dla psa. Naprawianko, dobra, po prostu tutaj kula. Ogólnie ja zauważyłem, o już tak, mamy hex builda, widzowie. The Power Hot, Blue, Blood Favor, Thrill of the Hunt i... O, koleżanko. Czemu ja... Dobra, już wiem, dlaczego mnie pluje. Jeśli naciskam sobie lewy przycisk myszy przyzwyczajenia i dlatego mnie hara na Survivoru. No dobra, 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 nie będzie. Naprawiany jest silniczek na środku, ale dobrze, niech będzie. Drugie powieszenie, Blood Favor poszedł. Dobrze, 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 dobrze. Op. Klikniemy. Począteczek. Wejdę sobie na górę, najpierw kopnę, chociaż jest początek zrobiony, szkoda czasu. Cześć. Jest prawie silnik na górze zrobiony, więc pozwolę sobie tam polecieć na szybko, żeby ich trochę spowolnić, chociaż minimalnie. Nie było zlotki, było pójście do przodu. Pierwszy silnik skończony, mamy ściąganko. Teraz tak, żeby nie być aż tak bardzo, sobie polecimy w tę stronę. Nie wciskaj lewego przycisku myszy, ajajaj, co ja tam? Ja mam tak, cały czas przyciskam lewy przycisk myszy. I dlatego nie żigom. Andrzeju? Boże, w tę stronę poleciał. Cześć. Może być tak? Pozwolę, że sobie to piknę, bo mi się wtedy to zastopuje, jeżeli podniosę ciebie, koleżanko. No zaś nie mamy barby niestety, więc trzeba tutaj uważać, ale mamy Devourka, który ma już dwa staki. Powolutku, powolutku. Nieruszony, nieruszony. Genik nieruszony. Idziemy sobie lewa, prawa. Tu coś jest? Jest. Witam serdecznie, dwie osóbki do napisania. I pozwolę sobie was... Lecimy sobie troszeczkę dalej.
Essa, mamy kawaliera. Dwa silniki poszły dosyć szybko. Niestety, niestety. Trzeba nadal... Czy on degresuje? Tak, jest cały czas regres, zajebiście. Pamiętać, obrzygiwać, kurwa, generatory. Najprawdopodobniej wezmę się za tego. Na zaś można ocharać. Tam jak kurwa można ocharać kolegę. Weź sobie to do mordy, kawalerze. Silnik na górze. Też ocharamy. Weźmiemy. Why not? Smacznego. Kolejne powieszenie. Plagunie działa cuda. Rozumiesz? Na sam początek. Bardzo szybko to wleciało. Będziemy wiedzieli, jeżeli ktoś będzie injurowany. Padam. Dobrze, kolejne powieszenie. Naprawdę sporo mamy. Nie, poczekaj, czekaj, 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 kurwa. To już mamy czwórkę Devoura. Zaraz piąteczka? One już dętka. Kurwa, to za szybko to poszło. Nie pierdol, że go ściągnął teraz. Trochę się wkurwię, jeżeli mi teraz Devoura ściągnął. Zdaję sobie sprawę, co tu się kurwa dzieje teraz, koleżanko. Ej, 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 kurwa Devoura ściągnął, no ja pierdolę. Serio? Jest taki ranik, on Devoura ściąga od buta. No nie, no tak się nie godzi, okej? No żeby kurwa za pierwszym razem Devourer zszedł, no niech mnie penis. Jare, jare. Nie wciskaj lewego. Jestem przyzwyczajony, że lewy przycisk myszki, żeby egzekutować power. Przyzwyczajony, pewnie robią tamtego. Góra może być zrobiona. Oj, ładnie. Kurwa, kiedy on to spierdoli? Znowu nie zauważyłem. Kurwa. Dobra, może ci wypierdolę od razu. To teraz... Aj, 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 aj! Opa! Nie w tą stronę, kolega nażigał. Nie będzie, nie będzie. Rua! Aria!
Halo? Tu jestem. Tu jestem. W twojej dupie, kojarzysz coś? Ja wiem, że dosyć częsty temat urodzin. Dziękuję serdecznie, bardzo piękna paleta, moja koleżanka droga. Super, żeś to kurwa wykminiła, ja pierdolę. Disconnected. Pa, tak o, to o tobie sądzę. Disconnected.
Atanika dingia asapume.
O, witam, witam koleżankę. Nacharam trochę. Cześć maleńka, cześć, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. To może pójść nie tak, to może pójść nie tak. O, nie trafiłem. Oj, pierwszy totemik. Pierwszy totemik poległ, pierwszy totem. No. Aj! Przy samej dupie. Błąd, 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 błąd. Znowu źle wymierzone, Bartuś! Albo kolega dobrze, dobrze kalkuluje, albo ja chuj kalkuluję. Dwa wyjścia. Ja poczekaj maleńka sekundę. No, kolega dobrze ogarnia. W sensie dobrze przyszedł, wiedział, że będę na niego harał. Przyszedł na dalszą stronę. Patrzcie, jak mnie lupuje. Oj, to może być ciężki mecz. To będzie kurewsko ciężki mecz? Bardzo możliwe, że jest to GG. Nie ma żadnego powieszenia, poszły dwa genrasze. Ciężki mecz. Ciężki mecz, no ale dobra, no fair. Trzeba również i ciężkie mecze pokazać. Build jest dobry. Pierwsze powieszenie, jeden hex padł, nie wiem który. To jest Undying, który przejął, musiał przejąć. Jak to jest tylko jeden hex, to Devour na pewno działa. Trzeci gen zrobiony! Hex pada, Devour leży. Najprawdopodobniej. No, giga kontra. Kurwa, ale gwałt dostałem. Ale gramy plagą. Jak będzie dobrze wykalkulowana umiejętność. Jest co? Aj! Kurwa, trafiłem? Ja pierdolę! Dobrze kalkulują. Dobrze w chuj kalkulują.
Zobaczmy, czy myślą. Myślą. Będzie ciężki mecz, najprawdopodobniej do zera praktycznie dostanę. To nie zmienia faktu, że build jest dobry. 3 fast volty. Zablokowana paleta. Iś. GG. Próbuję go blokować. No, niestety to jest GG, to jest kurwa, dawno takiego wpierdol nie dostałem. Po raz kolejny, nie wiem i teraz to mówiłem, zazwyczaj jak to mówię, to wygrywamy, ale teraz może być ciężko. To jest drugie powieszenie, to 4 geny poszły. Kurwa, mecz, który trwał 2 sekundy jebane. Szapoba, nie, ja pierdolę się, nie ruszam. Jestem tak zgwałcony, że to kurwa szkoda gadać. MMR za bardzo podskoczył? Nie no, w sensie wiesz, dobrze, dobre respy na geny i tak dalej. No ja dostałem gwałt, po prostu. Jednego gościa łapałem, 4 geny poszły, nie? 3 geny pojedyncze, jeden gen we trójkę, czwórkę. Nawet im da wygrać, bo to nie ma sensu. Jest mecz do skipa. Widzicie już, kurwa, brama otwarta z dupy. On out. Zostałem zruchany do spodu. Ewidentnie Stary nie, no jakby w sensie nie patrzyłby na to. To jest mecz do śmieci. Idę się odlać. Czegoś jak będziesz to montował, też pokaż ten mecz. Żeby nie było, o Boże, każdy mecz wygrany na odcinku i tak dalej. No nie, nie, nie. Wbrew pozorom nie. Większość wygrana, ale tu jest idealnie pokazane, jak dużo prościej ma wygrać Survivor, który umie grać, versus Killer, który umie grać. Naprawdę powiem wam, że jako killer macie dużo mniejsze szanse na wygraną. Wbrew pozorom. Szczególnie jeżeli nie gracie, no nie wiem, Nurską albo Hillbillim, nie? Jakimś meta killerem albo Blightem, to jak macie OP surwów, nie wygracie. Chociażbyś się zesrał, nie wygrasz. Też fakt, przyznaję się bez bicia, że plagą nie gram najczęściej, wręcz przeciwnie, raczej bardzo rzadko. Ale no wiem, że nie zagrałem tragicznie, nie? A oni mnie no po prostu tak zruchali, że... Wolucen. Pierwszy, <laughs> o kurwa, pierwsze powieszenie przed pierwszym silnikiem. Ostatecznie, znaczy ostatecznie, ostatnią to rzadkość. Jeden. Więcej niż jeden kolega pracował nad tym genem, polećmy sobie w tamtą stronę, może kogoś złapiemy po drodze.
Kurwa. Co za chujowa lupa, ty. Dwa geny, dwa powieszenia. Oj, MMR po jednym meczu? Tak mocno? Masakra. Kopiemy ich jeszcze? Zdążyłem. Essa. Nice one. Co ty pierdalasz? W sensie... Dobra, padło. I pytanie, czy to jest znowu Devour, który pada za pierwszym razem? Mam nadzieję, że nie. Transowy kawaler jest raniony. Dobrze, no. Chase the trans guy. Co to? No dobra, definitywnie to nie jest kwestia MMR-u akurat w tym meczu. To jest kwestia farta w chuj, bo ci ludzie grają bardzo głupio. To nie jest kwestia MMR-u. Nam się dobrze trafiło, ale... Dobra, mamy czwórkę na Devourze. Teraz pytanie, co padło. Premade'ik jest grany. Połóżmy sobie go na środku, bo to jest najbardziej otwarta przestrzeń. Tam jest genie, który oni lubią tego gena definitywnie. Lubią, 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 lubią. Lubią widocznie dostawać coś kurwa w łeb. Poszły dwa geny i jest cisza. Na razie bez geników. Mało kopania. I niestety Devourek również zszedł. Jak kurwa zwykle, no ale normalna rzecz, nie? Devour zazwyczaj często schodzi na początku. X-Build. Trzeba się do tego kurwa przyzwyczaić. Zajebanego RNG. Kopnąłem genik? Nie kopnąłem. Kolejny, teraz już mi obchodzą wasze dziwne zabawy. To pytanie, lewa, prawa, prawa, lewa, prawa. Jeden. Drugi lewa.
Dankeschön! Auf Wiedersehen! Wypierdalaj do piekła. Wiesz, że tam nie ma tego. Uj, drugi gen. Boże. Nie ma, nie ma, nie ma, niestety, no. Gonimy się? Dobra. O, idealnie pod hakiem. No dobrze, niech będzie. Tyś. Chodzę, że wezmę to. Nogę. Trzeba kopnąć, co? Trzeba. Definitywnie trzeba kopura. Ale jesteście łatwi do przeczytania, ja p***ole. Jak książeczka dla dzieci. Auf Wiedersehen. Nie, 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 spierdalaj. Won, kurwa, powiedziałem! Co byś chciała tutaj? A się pechowo trafiło, co? Kożulanka jest tutaj, po drugiej stronie. Matko, matko, uciekaj! Uciekaj! Oj, zablokowałem się. Indeed. O Boże, paleta, o Boże, przeskok, o Boże, bez przeskoku, no dobrze, niech będzie, dyś! I z bankiem w łeb.
Atanika dingia asapome.
Czyli jednak to nie chodzi o MBR, tylko raczej tam koledzy byli troszeczkę lepsi, troszeczkę.